Wybór szkoły był dla mnie prosty. Kusociński jest najlepszą szkołą dla młodych koszykarzy. Mamy tutaj dobre warunki do trenowania, dwie hale, siłownię i basen.
Jestem w Kusocińskim, ponieważ szkoła udostępnia mi znakomite warunki do trenowania i nauki wraz z internetem, dzięki czemu mogę być na wszystkich treningach. Wybierz Kusocińskiego, ponieważ pozwoli Ci to połączyć pasję do koszykówki i naukę.
Najlepsi zawodnicy dostają szansę na grę z zawodnikami w zespole seniorskim. Na co dzień pozwala im to stawać na zawodników, którzy mają, mieli doświadczenie na pierwszo-, drugoligowych parkietach, co umożliwia im jeszcze większe wykorzystanie swojego potencjału. To w połączeniu z grą na poziomie młodzieżowym i hybrydowym takim szkoleniu daje możliwość maksymalnego wykorzystania ich potencjału.
Cześć, jestem Antek Juraszewski i chcę iść do Kusocińskiego. Jestem wychowankiem M K S-u Grójec oraz kapitanem zwycięskiej drużyny z O M dwa tysiące dwadzieścia, drużyny Mazowsza. Wybieram tę szkołę, ponieważ Kusociński daje mi duże perspektywy na przyszłość. Są tam bardzo dobre warunki treningowe, wysoki poziom nauczania i doświadczeni trenerzy. Wybór tej szkoły daje mi możliwość gry w międzynarodowych rozgrywkach A B L oraz możliwość rywalizacji z najlepszymi zawodnikami na poziomie młodzieżowym, jak i seniorskim. Ja wybieram Kusocińskiego. Mam nadzieję, że zobaczę Was tam we wrześniu.
Cześć, jestem Longin. Jestem kadrowiczem Polski U czternaście. W Kusocińskim będę miał możliwość rozwoju, będę mógł stawać się coraz lepszym. Będę miał bardzo dobre warunki do trenowania i do nauki. Możecie uczyć się i grać razem z nami. Zapraszam Was serdecznie.
Nazywam się Ireneusz Roszewski, jestem dyrektorem sportowym M K S Grójec.
Myślę, że Kusociński to uznana marka na rynku szkolenia w ogóle sportowego. Od lat tam robi się sport, tam jest dziewięć klas sportowych, istnieje baza, szkoła ma ekstra położenie przy metrze na Bielanach w Warszawie. Także to położenie jest atrakcyjne nie tylko dla chłopców z Grójca, ale myślę, że dla chłopców z całej Polski, bo Warszawa, wiadomo, ma swoje uroki, a poza tym jest położona w centrum Polski i obojętnie czy to chłopiec będzie ze Szczecina czy z Bieszczad, to i tak będzie miał w miarę blisko. Kusociński gwarantuje rozwój sportowy, zapewnia bazę, internat, halę, trenerów na najwyższym poziomie. Dla mnie największą zaletą tej szkoły jest to, że moi chłopcy będą mogli rozwijać się sportowo. Już grają z chłopcami o rok starszymi z Hutnika Warszawa, którzy w tym roku zdobyli wicemistrzostwo Polski i już w tej drużynie grał mój wychowanek Antoni Marciński, popularny Longin, i Filip Poracki. Chłopcy grają też w rozgrywkach U szesnaście, U siedemnaście. Gdyby były rozgrywki Eibla, które są zawieszone z powodu koronawirusa, chłopcy mają możliwość grać i w rozgrywkach Eibla. W przyszłości, niedalekiej już, będą grali także w seniorach. Czekamy na Was, czekamy na Was w Kusocińskim.